Fajerwerki, tancerze i mistrz ceremonii. Oto początek spektaklu, którego największą atrakcją są niewątpliwie słonie. Te zwierzęta będą jednak zabawiać publiczność jeszcze tylko parę lat, ponieważ coraz więcej amerykańskich miast zakazuje występów z ich udziałem, ten cyrk postanowił nieco zmodyfikować swoje przedstawienia.
Basically, we looked across the U S at a patchwork quilt of anti-circus legislation and came to the conclusion that our resources were better used saving these magnificent animals for future generations than fighting legislation.
W Stanach Zjednoczonych pojawiły się różne antycyrkowe przepisy i postanowiliśmy, że lepiej jest działać na rzecz tych zwierząt niż walczyć z ustawodawstwem.
We are in the live family entertainment business, not in fighting City Hall all across the United States.
Zajmujemy się rodzinną rozrywką, a nie walką z amerykańskimi władzami.
Słonie definitywnie pożegnają się z tą areną w dwa tysiące osiemnastym roku. Osobniki stopniowo będą odsyłane na zasłużoną emeryturę do specjalnego ośrodka na Florydzie. Decyzja władz cyrku została uznana przez obrońców praw zwierząt za sukces, choć tylko częściowy. Florydzki ośrodek nie ma bowiem wśród nich zbyt dobrej opinii.
Elephants' lives in the circus are absolute hell.
Życie cyrkowych słoni to prawdziwe piekło.
They're chained in boxcars for most of their lives.
Większość czasu siedzą zamknięte w boksach, a gdy z nich wychodzą, są bite i maltretowane przez ludzi, którzy chcą je nauczyć różnych sztuczek.
Uh, when they're not being beaten into submission with bullhooks in order to be forced to perform unnatural tricks. But the answer isn't to confine them in chains in a, in a zoo-like setting.
Ale trzymanie ich w łańcuchach w ośrodku podobnym do zoo też nie jest dobrym rozwiązaniem.
It's to allow them to be retired to true sanctuaries.
Słonie powinny trafić do prawdziwego rezerwatu. W dwa tysiące dziewiątym roku członkowie organizacji PETA ujawnili wideo, które ma być dowodem na złe traktowanie słoni przez treserów. Jednak cyrk stanowczo zaprzeczył tym zarzutom i stwierdził, że nagranie zostało zmanipulowane. Słonie przestaną występować w tym cyrku za trzy lata. Organizacje proekologiczne uważają, że wraz z nimi arenę powinny opuścić także inne zwierzęta.